Deana zajmując trzecie miejsce podczas czwartej rundy Drift Masters Grand Prix. To już były wyścigi, te wyścigi, oczywiście to był drift już w ciągu dnia. Teraz mamy drugi wieczorny, drugie nocne de facto przejazdy przy sztucznym oświetleniu w tym sezonie. No i zobaczymy, kto wyjdzie, kto będzie górą. Czy, czy jest James Deane zdoła się zrewanżować? No swojemu, no może duże słowo, ale dobrodziejowi, który pożyczył mu gdzieś e, samochód na tę e, rywalizację właśnie. Piotr Więcek, przypomnijmy, będzie uciekał, e, gonić będzie e, James Deane, a więc specjalista od przyklejania. Zatem czekają nas na pewno e, duże emocje. Już e, ruszyli wejście w strefę driftu, no i proszę, zderzak w zderzak, chciałoby się powiedzieć, James Deane teraz e, broni się przed tym, aby nie wpaść w Piotra Więcka. No ależ tam sklejone, ależ jedzie, ile fabryka dała. Tak jest, fantastycznie, także i Piotr Więcek. Na to należy zwrócić uwagę. No powiem szczerze, ja się nie podejmuję teraz na gorąco oceny, kto jest lepszy w tym przejeździe. Więcek i Deane, zderzak, zderzak, bok w bok, lusterko w lusterko, niemalże ostatni nawrót, ależ blisko siebie, ależ fantastyczna, fantastyczna jazda, tak jest.
Brawa, brawa, brawa!
To był przejazd na miarę finału, absolutnie i bezapelacyjnie.
Sędziowie!
Piotr Więcek i James Deane.
Sędziowie również klaszczą. Sędziowie również klaszczą, pod nami trybuna cała na stojąco. Wielkie brawa dla obydwu zawodników. E, piękny przejazd w wykonaniu i Piotra Więcka, i Jamesa Deana. Zobaczmy jeszcze na powtórce, ileż emocji było w tym biegu, a ileż centymetrów, tak naprawdę niewiele dzieliło Jamesa Deana od Piotra Więcka.
Coś niesamowitego.
Jak się Deane potrafi pięknie przełożyć za Piotrem Więckiem. Jak to było blisko!
Ja.
Niesłychane, coś naprawdę a, niesłychanego.
Niesamowicie. I oczywiście bez kontaktu.
No cudownie, cudowny przejazd. Naprawdę myślę, że e, no książkowy przejazd, jeżeli można mówić o, książko, o książkowości.
Absolutnie. Jeżeli szukalibyśmy jakiegoś modelu, który można wysłać pod Sèvres, modelu driftu, <laughs> przejazdu driftowego, to Sèvres pod Paryżem, to absolutnie przejazd Więcka z Deanem zasługuje.
Możemy wysłać do Sergiusza, on jest we Francji, więc pewnie gdzieś, gdzieś tam go do, gdzieś tam go dostarczy.
To do Sèvres może mieć niedaleko.
No ale gdzieś tam sobie lata po tej Francji na mecze Polaków, więc, e, więc e, zobaczymy. Kochani, no jestem w szoku ciężkim po tym pierwszym przejeździe i naprawdę e, pełen emocji, które gotują się aż we mnie.
Czas na rewanż. Tu jeszcze jakieś dyskusje Dawida Karkosika przed jego przejazdem z Adamem Zalewskim.
Tak, ale tak, no nie wiem, na pewno
To widok z pokładu Dawida oczywiście był, no ale my skupmy się, Tomek, na tym, co zaprezentuje teraz Piotr Więcek, James Deane. Oczywiście punkty. No i proszę, James Deane jednak lepiej.
James Deane, ten atak, tak, ten atak Jamesa Deana sędziowie uznali za naprawdę fenomenalny, więc jedną nogą w finale A jest mister Deane z Irlandii, oczywiście, z Irlandii.
Tak jest.
A Piotr Więcek musi teraz się do Deana przykleić. Ale już historia pokazywała, że Więcek jak się raz przyklei, to się nie odkleja. E, więc myślę, że teraz będzie bardzo, bardzo podobnie. Piotr Więcek będzie gonił swojego przyjaciela z Irlandii, bo myślę, że tak można spokojnie powiedzieć o Jamesie Deanie. E, Oni spędzają z sobą naprawdę wiele, wiele czasu, kiedy James przylatuje do Polski na zawody Drift Masters Grand Prix, a będzie przylatywał jeszcze, bo przecież ma zakontraktowany cały sezon dwa tysiące szesnaście, a w kolejnych rundach będzie jeździł swoim driftowozem. Ale teraz już jadą dwa żółte a Budmatu driftowozy Piotr Więcek, jak on jest blisko, jak on jest blisko Deana, to jest niesłychane. Publiczność na stojąco owacjami nagradza Piotra Więcka, ataki, ależ on atakuje jak szalony.
Ha! Ale
O, proszę Państwa, to jest niesłychane.
coś niesamowitego. Brawo! Brawo! Ależ blisko! Ależ tu jeszcze w ten ostatnie wyjście. Ten dojazd do mety niesamowicie blisko. Jeszcze bliżej niż na tamtym nawrocie.
Ja potrzebuję wody.
Jeszcze lepszy przejazd.
Ja...
Jeszcze lepiej niż w przejeździe numer jeden. No ja się nie zdziwię, jak będzie remis.
Ja potrzebuję naprawdę wody, bo po prostu gotuje się we mnie wszystko. Zobaczmy to raz jeszcze. To jest to, o czym mówiłem.
Coś niesamowitego.
Jak się Więcek raz przyklei, to nie odpuści. No taki zawzięty diabeł.
No i tutaj chyba, chyba delikatny kontakt, ale to nie miało wpływu na jazdę.
Ale on może, on jest dobrze, on jest mile widziany przez sędziów. Ale on mówi, Więcek jak się przyczepi, nie odpuści, taki z jego diabeł, jakby się surowego mięsa najadł po prostu e, i ruszył z pełną mocą.
Ależ tutaj cudnie blisko.
No to jest właśnie, wiesz,
I zobacz teraz, co się stanie po tym nawrocie. Tu jest raz, przerzutka na drugą stronę.
i jest już w drzwiach po prostu Deana.
I, ale zobacz jeszcze teraz tą końcówkę.
Fenomenalnie, fenomenalnie, brawo, brawo Piotr Więcek, ale coś.
Rewelacja, rewelacja. Ach, tutaj opona w oponę.
Brawo, brawo, brawo.
Niesamowicie.
No proszę Państwa,
Taki kontakt to nie jest żaden kontakt tak naprawdę i trzeba powiedzieć szczerze, to nie miało wpływu na występ, na jazdę któregoś z zawodników. No i no chyba dogrywka, nie?
patrzę na sędziów i oni, no, dwadzieścia jeden zdecydowanie wygląda Piotra Więcka, ale czy Piotr Więcek
O, proszę. dwadzieścia jeden do dziewięciu, trzydzieści dwa do, no niewiele, niewiele, ale lepiej Piotr Więcek, który awansuje do wielkiego...